Jak to pięknie wszystko Pan Bóg wymyślił i Pan Jezus też czynił w czasie swojego ziemskiego życia, że jedno wydarzenie i rozważanie tego wydarzenia, tak jak dzisiaj rozważamy uzdrowienie paralityka, też to wszystko tak w Duchu Świętym zostało poukładane, że praktycznie za każdym razem, gdy pochylamy się nad tym fragmentem Pisma Świętego, to jest piękne i to też jest właśnie, ukazuje, jakim wielkim skarbem jest Słowo Boże. Za każdym razem możemy wyciągnąć dla siebie coś innego. Jest tak wiele kwestii, które można rozważać i wyciągnąć dla siebie, jakby czytając ten fragment Ewangelii, rozważając go, medytując nad nim. Chciałbym, żeby zrozumieć też taki fenomen wydarzenia tego uzdrowienia paralityka, abyśmy spróbowali wyobrazić sobie sytuację, w jakiej ten paralityk był i postawić się w jego osobie. Wyobraźmy sobie, że może łatwiej jest to teraz w tych czasach choroby, kiedy czasami jednak obłożnie nas gdzieś tam zniewala grypa lub inne choroby i gdzieś przez kilka dni w tym łóżku trzeba przebywać, aby zbić tę chorobę, zbić gorączkę. To wyobraźmy sobie takiego paralityka, który nie wiemy ile, ale może nawet już od lat sparaliżowany leżał w łóżku. Co on mógł widzieć? Jedyne, co widział, to pewnie sufit w swoim domu. Nic więcej. Na pewno przychodziły do niego takie myśli, bo każdy jednak w takiej ludzkiej ułomności do czegoś takiego dochodzi, że zaczyna nienawidzić ten sufit, to łóżko, w którym leży, zaczyna nienawidzić sytuacji, w której się znalazł. Chodzimy teraz z wizytą duszpasterską, różnie ludzie żyją, różnie ludzie też jakby też i chorują, jest wielu chorych w naszej parafii i w ogóle w naszym społeczeństwie. I zdarzają się właśnie też takie osoby, że takich spotykamy obłożnie chorych. Może łatwiej dlatego mi to jest jakoś to wyobrazić. I dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że ten, który może już nienawidzi swojego życia, ten, który nienawidzi swojego otoczenia i tego, na co patrzy, otrzymuje pomoc od wspólnoty. Znajduje się czterech, może członkowie rodziny, może sąsiedzi, może przyjaciele, którzy chcą mu pomóc. Którzy chcą mu pomóc, zabierają go na noszach do Jezusa i przyprowadzają go.
To podkreśla, jak bardzo wielką rolę ma wspólnota. Że jeżeli nasze sprawy wiary, naszą nawet relację z Panem Bogiem, naszą modlitwę uzależniamy tylko od siebie samego, mówimy, że to jest sprawa indywidualna, to będzie przynosiło bardzo znikome owoce. Więcej owoców będzie na pewno przynosiła nasza modlitwa, nasze spotykanie się z Jezusem, nasza praca we wspólnocie. We wspólnocie Kościoła, we wspólnocie liturgicznej, we wspólnocie rodziny. Na pewno będzie dużo, dużo łatwiej. Dzisiejsza Ewangelia to podkreśla, jak bardzo ważna jest wspólnota, bo można stać w miejscu, jeżeli nie pozwolimy sobie pomóc innym ludziom, czy to w naszym rozwoju duchowym, czy w ogóle w naszym uświęcaniu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, nad którą warto się pochylić, to jest to, co mówi Jezus do tego uzdrowionego już paralityka. Bo wydawałoby się, że gdybyśmy mogli otrzymać taki dar, taki jak dostał ten paralityk, i usunąć to wszystko, czego nienawidzimy w naszym życiu, te sufity, te łóżka, tak jak w przypadku paralityka, i gdybyśmy mogli wstać z tego łóżka i zmienić nasz punkt myślenia, na pewno byśmy do niego nie wrócili. A Jezus robi zupełnie co innego. On mówi: wstań, weź swoje łoże i wracaj do swojego domu. Wracaj tam, gdzie byłeś. Wracaj w to miejsce, którego nienawidziłeś. I zmieniaj je teraz, doświadczając mojej łaski. To jest bardzo ważne, żebyśmy to sobie uświadomili, bo sami też mamy w naszym życiu, w naszej codzienności czy takie łóżka, na których nienawidzimy już leżeć, ale dalej leżymy, może przez nasze lenistwo duchowe nawet, ale też takie sufity, czyli rzeczywistości, których już nie potrafimy znieść w naszej codzienności. Coś nas po prostu czasami aż nawet przerasta. Czujemy pogardę do tych spraw, do tych może nawet ludzi, do tych wydarzeń. Czujemy złość, gdy coś takiego się powtarza. A Jezus chce uczyć nas dzisiaj, że właśnie dzięki mojej obecności, dzięki pomocy też wspólnoty, możesz zmienić swoje myślenie i możesz naprawić to, co jest złe i co cię może jeszcze cały czas gdzieś tam bardzo negatywnie dotyka. Chcielibyśmy, przeżywając dzisiejszą Eucharystię, rozważając dzisiejsze słowo, poznając łaskę i moc Jezusa, bo te fragmenty tych wszystkich cudów, tych uzdrowień, które rozważamy w tych ostatnich dniach, właśnie po to są, abyśmy zawierzyli i uwierzyli Jezusowi, że On nadal przecież posiada tę moc i nadal możemy zawierzyć Jemu i zaufać, pokładając właśnie nadzieję w Jego mocy, aby coś się w naszej rzeczywistości zmieniło. I warto chyba dzisiaj zastanowić się, co jest taką rzeczą w mojej codzienności, w mojej rzeczywistości, w moim życiu, której nienawidzę, którą Jezus też chce zmieniać. I to dzisiaj Panu Jezusowi oddawaj. Amen.